Odchudzanie może być trudne, zwłaszcza gdy brakuje nam motywacji. Aby osiągnąć sukces, warto poznać różne metody, które pomogą nam w utrzymaniu motywacji na wysokim poziomie. W tym wideo przedstawię Ci kompleksowy przewodnik, który pomoże Ci postawić pierwsze kroki w walce z nadwagą i utracie tłuszczu z okolic brzucha. W tej prezentacji omówimy sobie takie zagadnienia jak: jak zaplanować posiłki, aby maksymalnie wspomóc proces odchudzania, jak wprowadzić regularną aktywność fizyczną w zatłoczonym grafiku, gdzie znaleźć wsparcie, jeśli w otoczeniu brakuje nam zrozumienia, jak świętować swoje sukcesy, aby podtrzymać motywację, jak zachować pozytywne nastawienie nawet w trudnych momentach. Czy czujesz frustrację z powodu nieudanych prób pozbycia się tłuszczu z brzucha? Nie jesteś sam, a my mamy dla Ciebie rozwiązanie. Umów się na konsultację telefoniczną i dołącz do naszego programu Metamorfozy Sylwetki. Już sama rozmowa bardzo Ci pomoże, ponieważ ustalimy sobie trzy rzeczy. Po pierwsze, zbadamy przyczynę, dlaczego wcześniej nie udało Ci się osiągnąć efektu. Następnie przeanalizujemy Twoje cele i potrzeby, a na koniec zaproponujemy konkretny plan działania. Jeżeli uznamy, że Ty jesteś odpowiednią osobą, żeby dołączyć do naszego programu, to umówimy Cię na spotkanie z trenerem personalnym w naszym prywatnym studiu treningowym. Natomiast jeżeli uznamy, że nie jesteśmy w stanie Ci pomóc lub Ty stwierdzisz, że to nie jest dla Ciebie, to nic się nie stanie, po prostu zyskasz wiedzę z zakresu żywienia i treningu. Posłuchaj, jeśli chcesz raz na zawsze pozbyć się tych cholernych boczków, żeby budzić się rano z pełnią energii i żeby osoby z Twojego otoczenia co krok pytały, jak to robisz, że masz taką świetną sylwetkę pomimo nawału obowiązków, to koniecznie wybierz dogodny termin konsultacji. I pamiętaj, jeśli nie osiągniesz zadowalających efektów, to nic nie płacisz. Procesu odchudzania. Jak zacząć? Ważnym elementem procesu odchudzania jest odpowiednie podejście do niego. Aby zacząć, warto zastosować się do kilku porad, które pomogą Ci w pierwszych krokach. Jak zdefiniować realne cele odchudzania? Znaczenie określenia celów w procesie odchudzania jest kluczowe. Realne cele pomogą utrzymać motywację i skupić się na osiągnięciu sukcesu. Aby zdefiniować realne cele, warto ustalić, ile kilogramów chcemy stracić i w jakim czasie. Wziąć pod uwagę nasze indywidualne potrzeby i możliwości. Postawić na małe, osiągalne cele, które będą prowadzić do większego sukcesu. Zapisywanie celów ma duże znaczenie w procesie odchudzania, ponieważ wpływa na naszą motywację. Zapisując swoje cele, zobowiązujemy się do ich realizacji i utrzymujemy świadomość tego, co chcemy osiągnąć. Możemy również śledzić nasze cele i postępy i cieszyć się ich sukcesami. Jak zdrowe posiłki mogą pomóc w osiągnięciu celu? Znaczenie zmiany nawyków żywieniowych w procesie odchudzania jest ogromne.
Zdrowe posiłki są kluczowe dla utrzymania prawidłowej wagi i zdrowia. Aby wprowadzić zdrowe posiłki do swojej diety, warto unikać przetworzonej żywności i wybierać produkty naturalne. Stawiać na białko, błonnik i zdrowe tłuszcze, które pomogą w utrzymaniu sytości. Wprowadzić do diety więcej warzyw i owoców, które dostarczają witamin i minerałów. Planować posiłki z wyprzedzeniem, aby unikać pokusy sięgnięcia po niezdrowe przekąski. Wprowadzenie tych zmian do swojego stylu życia pomoże Ci w osiągnięciu celów związanych z odchudzaniem i utrzymaniu zdrowia na dłuższą metę. Motywacja jest kluczowym elementem w procesie odchudzania. Bez niej trudno jest osiągnąć zamierzone cele i utrzymać zdrowy styl życia. W tej sekcji przedstawimy praktyczne wskazówki, jak znaleźć i utrzymać motywację do odchudzania oraz jak radzić sobie z utratą motywacji. Jak znaleźć motywację do odchudzania? Praktyczne wskazówki. Aby znaleźć motywację do odchudzania, warto zastosować się do kilku porad. Określ swoje dlaczego. Zastanów się, dlaczego chcesz schudnąć. Jakie korzyści przyniesie Ci osiągnięcie Twojego celu. Wizualizuj sukces, wyobraź sobie siebie po osiągnięciu celu. To może pomóc utrzymać Ci motywację. Znajdź wsparcie, otaczaj się osobami, które mają podobne cele lub są w stanie Cię wesprzeć w procesie odchudzania. Ustal realistyczne cele, postaw na małe, osiągalne cele, które będą prowadzić Cię do większego sukcesu. Utrzymywanie motywacji podczas odchudzania może być wyzwaniem, szczególnie gdy proces trwa długo. Oto kilka porad, jak utrzymać motywację. Świętuj małe sukcesy, doceniaj każdy osiągnięty cel, nawet jeśli to tylko mały krok w kierunku Twojego głównego celu. Unikaj porównań, skup się na swoim postępie i nie porównuj się z innymi. Każdy ma swoje tempo i indywidualne potrzeby. Wprowadź różnorodność. Eksperymentuj z różnymi formami aktywności fizycznej i zdrowymi przepisami, aby uniknąć nudy. Przypominaj sobie stale o swoim dlaczego. Regularnie wracaj do swoich powodów, dla których chcesz zmieniać sylwetkę, aby utrzymać tą motywację. W tej sekcji chciałbym omówić skuteczne strategie zwiększenia motywacji do odchudzania, które pomogą Ci w utrzymaniu zaangażowania w procesie zmiany sylwetki. Dieta odchudzająca może stać się motywatorem do odchudzania, jeśli będzie stosowana do indywidualnych potrzeb i preferencji. Oto kilka wskazówek, jak uczynić dietę motywatorem. Wybierz dietę, która Cię interesuje. Eksperymentuj z różnymi rodzajami diet, aby znaleźć tę, która najbardziej Ci odpowiada. Skup się na zdrowych produktach. Wprowadź do swojej diety więcej warzyw, owoców i białka. Zdrowe tłuszcze, które pomogą Ci dostarczyć energię, poprawią Twoje samopoczucie. Planuj posiłki. Przygotuj plan posiłków na cały tydzień, aby unikać spontanicznych, niezdrowych wyborów. Doceniaj smak, eksperymentuj z przyprawami i nowymi przepisami, aby cieszyć się smakiem zdrowych potraw. Wsparcie grupy może znacząco wpłynąć na motywację do odchudzania.
Oto dlaczego warto rozważyć odchudzanie w grupie. Wzajemne wsparcie. Uczestnicy grupy mogą się wzajemnie motywować, dzielić się doświadczeniami i radami. Wspólne cele. Dzielenie się celami z innymi uczestnikami grupy może pomóc w utrzymaniu motywacji i zaangażowania. Zdrowa rywalizacja może dodatkowo zmotywować do dalszych działań. Wspólne treningi. Ćwiczenia w grupie mogą być bardziej angażujące i przyjemne niż samodzielne treningi. Wyznaczanie małych celów. Jak to pomoże w zmotywowaniu do dalszych działań? Wyznaczanie małych celów jest kluczowe do utrzymywania motywacji w procesie odchudzania. Osiągalność. Małe cele są łatwiejsze do osiągnięcia, co pozwala na szybsze zauważanie postępów. Poczucie sukcesu. Osiągnięcie małych celów wpływa na wzrost poczucia własnej wartości i motywacji do dalszych działań. Adaptacja. Małe cele pozwalają na stopniowe wprowadzanie zmian, co ułatwia adaptację do nowego stylu życia. Dzięki małym celom unikasz rozczarowań wynikających z nierealistycznych oczekiwań. Stosując się do powyższych strategii, zwiększasz swoją motywację do odchudzania i będziesz w stanie osiągać zamierzone cele. Pamiętaj, kluczem do sukcesu jest cierpliwość, konsekwencja i zaangażowanie w proces zmiany nawyków oraz aktywności fizycznej. Utrzymywanie równowagi między zdrowiem a odchudzaniem jest kluczowe do osiągnięcia trwałych rezultatów i uniknięcia negatywnych skutków dla organizmu, np. efektu jojo. Unikaj restrykcyjnych diet. Dlaczego są one szkodliwe dla zdrowia? Restrykcyjne diety mogą być szkodliwe dla zdrowia, ponieważ prowadzą do niedoborów składników odżywczych, osłabienia organizmu i zaburzeń metabolicznych. Oto dlaczego warto unikać restrykcyjnych diet w procesie odchudzania. Niedobory składników odżywczych. Restrykcyjne diety często eliminują ważne grupy produktów, co prowadzi do niedoborów witamin i minerałów, które są kluczowe dla naszego organizmu. Osłabienie organizmu. Zbyt niski poziom kalorii może prowadzić do osłabienia, zmniejszenia wydolności fizycznej i osłabienia odporności. Zaburzenia metaboliczne. Restrykcyjne diety mogą prowadzić do spowolnienia metabolizmu, co utrudnia utrzymanie prawidłowej masy ciała w przyszłości. Problemy psychiczne. Restrykcyjne diety mogą prowadzić do zaburzeń odżywiania, lęków i depresji. Jak monitorowane efekty wpływają na zdrowie i odchudzanie? Regularne kontrolowanie efektów pozwala na śledzenie postępów i dostosowanie planu odchudzania do indywidualnych potrzeb. Utrzymanie motywacji. Obserwowanie efektów swoich działań może zwiększyć motywację do dalszego odchudzania. Wczesne wykrywanie problemów. Monitorowanie efektów pozwala na wczesne wykrywanie ewentualnych problemów zdrowotnych związanych z odchudzaniem. Realistyczne oczekiwania. Kontrolowanie efektów pozwala na utrzymanie realistycznych oczekiwań co do tempa i rezultatów odchudzania. Stosując się do powyższych porad, będziesz w stanie utrzymać równowagę między zdrowiem a odchudzaniem, co pozwoli Ci osiągnąć trwałe rezultaty i uniknąć negatywnych skutków dla organizmu. Podsumowanie. Jak skutecznie zmotywować się do odchudzania? W podsumowaniu do tego wideo przedstawimy najważniejsze punkty, które pomogą Ci zmotywować się do odchudzania i utrzymania zdrowego stylu życia. Unikaj restrykcyjnych diet, zamiast tego wprowadź zdrowe nawyki żywieniowe, takie jak różnorodność, kontrola porcji, regularność, nawodnienie oraz unikanie przetworzonych produktów. Warto również pamiętać o znaczeniu utrzymania równowagi między zdrowiem a odchudzaniem. Stosując się do powyższych porad, będziesz w stanie osiągać trwałe rezultaty i unikać negatywnych skutków dla organizmu. Poniżej przedstawiam kilka dodatkowych wskazówek, które mogą Ci pomóc w utrzymaniu motywacji do odchudzania. Ustal realistyczne cele, postaw na małe, osiągalne cele, które pozwolą Ci cieszyć się sukcesami i utrzymać motywację. Wsparcie bliskich. Otaczaj się osobami, które będą Cię wspierać w procesie odchudzania i pomogą utrzymać motywację. Planuj posiłki. Planowanie posiłku z wyprzedzeniem pozwala unikać niezdrowych wyborów i utrzymać zdrową dietę. Ćwicz regularnie. Aktywność fizyczna nie tylko wspomaga odchudzanie, ale również wpływa na pozytywne samopoczucie i motywację. Doceniaj swoje osiągnięcia, świętuj swoje małe sukcesy, nawet te najmniejsze, aby utrzymać motywację i cieszyć się procesem odchudzania. Stosując się do powyższych wskazówek, będziesz w stanie skutecznie zmotywować się do odchudzania i utrzymywania zdrowego stylu życia. Pamiętaj, że kluczem do sukcesu jest równowaga między zdrowiem a odchudzaniem oraz konsekwentne wprowadzanie zdrowych nawyków żywieniowych i aktywności fizycznej. Uzbrojony w tę wiedzę, dołącz do naszej społeczności na Facebooku, gdzie znajdziesz motywację grupy ludzi do podobnych problemach, gdzie możesz zainspirować się ich historiami oraz mieć możliwość zadawania pytań naszym trenerom personalnym. Odbierz nasze bezpłatne materiały, m.in. e-booki z błyskawicznymi posiłkami dla zapracowanych, jak przestać zajadać stres, czy szkolenie jak ułożyć własny jadłospis oraz wiele innych. Cześć!